Bestia finansowa Łukasz aktualnie krąży niczym dorsz w bagnie po swoim sklepie.
O, tu.
Znalazł dwa złote. Co zrobić z dwoma złotymi? Słyszałem, że Łukasz jest w stanie zainwestować dwa złote na giełdzie i zarobić miliardy.
Miliardy.
W papierze toaletowym.
Oj tak.
Ninja! <laughs> Dzisiaj zajmiemy się dramatycznie fajnym tytułem. Czy dramatycznie fajnym tytułem?
Dramatycznie fajnym tytułem, ale muszę wejść w słowo, bo ja też się z wami witam, też mi jest bardzo miło, że mogę na was patrzeć, że mogę patrzeć na Przemka i że mogę patrzeć na wspaniałą Komikslandię.
Zwłaszcza patrzymy na ciebie, ty, ty, ty tam po lewo, właśnie na ciebie, tak?
Tak, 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 poprawię okulary.
A przestań mrugać! Przestań mrugać!
Popraw okulary, już.
Przestań, przestań mrugać!
My dwie bestie. Chcieliśmy wam przedstawić coś niesamowitego, coś ciekawego, coś...
Tak, fajnie, fajnie, w końcu coś mamy fajnego. No.
Bestia z ławki obok, tadam!
Genialne. Od razu już mówię, że jest genialne, więc już pewnie domyślacie się mojego finałowego podsumowania, ale po kolei.
Przemek tak się wyrywa do przodu, że ja nawet po prostu nie, nie śmiem oddychać, no.
Zanim zacznie Łukasz w tym momencie trajkotać na temat historii, słuchajcie, mój okładka po prostu was zniszczy. Według mnie jest to najlepsza okładka roku dwa tysiące piętnastego dwa tysiące szesnastego, jeśli chodzi o wydania. Tak, jest prosta, ale w swojej prostocie jest po prostu genialna. Mamy genialna, no mamy debilną czcionkę, którą dziecko chyba kredkami narysowało i dodatkowo mamy laskę, która trzyma na smyczy faceta.
Urzekła mnie, bardzo mi się spodobała, a nie, to ta okładka. Yy, bardzo mi się spodobała i z, zupełnie, zupełnie, zupełnie inaczej niż Przemkowi.
Zo, zo, właśnie! Łukasz ostatnio myli okładkę z...
Ta historia, ta historia była troszeczkę tak jak ta okładka, czyli też niezwykle oryginalna.
O, super!
A co my tu mamy?
Pokręcona.
Jest nasz główny Yoshida, jeśli się nie mylę, i jest nasza Shizuku Mizutani. No i Yoshida jest chłopakiem, który na dzień dobry, jak wszedł do szkoły, zrobił taką rozpierduchę, że został zawieszony. Pierwszego dnia. Został zawieszony na miesiąc. Natomiast Shizuku to jest dziewczyna, która jest jego koleżanką z ławki i została poproszona, aby do niego pójść, to bo jednak y, jego okres zawieszenia już minął, no i trzeba by coś z tym zrobić.
Tak, Alaska ma co najbardziej wywalone na ludzi z racji tego, że jedyne czym, czemu się oddała w życiu, to nauka. Uważa, że tak naprawdę dla niej jedynym celem, punktem docelowym, punktem G, punktem dojazdu tempo Pendolino jest właśnie nauka, czyli osiągnięcie maksymalnych wyników w szkole, no w ogóle w nauce.
Już ucząc się, widzi, ile będzie zarabiała w przyszłości w korpo i kiedy zamknie oczy, już widzi szczeble każdego kolejnego po prostu awansu.
I to dosłownie widzi, bo mamy to nawet w mandze pokazane. Jest tam mandze pokazane pewne, pewne ujęcie.
Ym, no, no właśnie dlatego to chciałem powiedzieć to naszym widzom.
Tak, tak, widać to. Ma bardzo bujną wyobraźnię, jeśli chodzi o sukces w Japonii.
Więc, więc, dziewczyna, więc dziewczyna jest taką typową korposzczurzycą, y, która już w szkole super się uczy i nie chce się specjalnie wybijać, żeby być dobrze ocenioną.
I tyle.
Natomiast chłopak, chłopak jest świetnie niedostosowanym i naprawdę nieźle pokręconym nastolatkiem.
Nie, ja uważam, że jest tajfunem emocji. On jest tajfunem emocji.
Widzicie, jak mu drżą ręce, a nie, nogi.
Nie, nie, mówię, to jest totalny tajfun emocji. Nie, to jest w ogóle tajfun emocji, który jedynie co potrafi robić z tymi emocjami, to okazywać w formie dam ci wpierdol. Nieważne, czy jest szczęśliwy, czy jest smutny, czy jest radosny, czy jest yy, za, za, zawstydzony, po prostu daje wpierdol. To jest jego okazywanie emocji. Dam ci wpierdol. Nieważne, czy cię lubię, czy cię nie lubię, dam ci wpierdol. One Punch Man!
Boom! One Punch Man! Boom!
<laughs> No, wróć, wróć, kiedy tytuł, tak, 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 sorry.
<laughs> A nie, przepraszam, wracamy. To nie jest One Punch Man, to nie jest ta historia. Tak, to nie jest ta historia, powiedział Yoda.
To nie być ta historia, mówisz?
Nie, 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 nie. To nie być ta historia, panie Przemku. Proszę tutaj nie nadawać i nie mylić.
Nie mówisz jak Yoda.
Bo ja jestem zmutowanym Yodą z Komikslandii. Odwieszamy go. Posłuchajcie.
Ta historia to jest swoisty miszmasz ludzi psychicznych. Ludzi z takimi emocjonalnymi problemami, że to jest prawdziwy rollercoaster przyjemności, patrząc jak ta... Y, Łukasz zawsze chciał pracować jako asystent przy mapetach, ale nikt go nie zatrudnił, bo ma krzywą rękę i niestety nie mógłby wsadzić niestety Kermita sobie tutaj, więc sorry Łukasz, sorry, odnajdziesz tego, którego kochasz.
Poza tym, po, tym, po chwili jak rozmawiam, zaczyna mi ręka drżeć, to trochę źle wygląda na właśnie kukiełkach. To jest historia e, jak najbardziej e, z wątkiem romansowym dominującym, ale może nie spodobać się e, niektórym z Was.
Yy, nie do końca.
Jeśli lubicie...
Łukasz, ja się nie zgodzę z tobą, bo to tak naprawdę nie wiadomo, kto tu <laughs> dominuje, czy to laska, czy to facet, bo role co pięć sekund się odwracają w tej mandze.
Ja chciałem powiedzieć, że wątek roma, e, romansowy dominuje, ale jeśli pozwolisz mi skończyć jedno zdanie, może oni grają, że, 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 że starają się jakoś tam pasować, ale niestety, czy stety, zupełnie nie potrafią nawiązywać relacji z rówieśnikami. I jedno, i drugie.
Znaczy nie, potrafią nawiązywać relacje, ale potrafią nazywać z psychicznymi ludźmi relacje. Nie, na takiej zasadzie, że oni tak naprawdę tworzą swoistą grupę, ale grupę właśnie tych psychicznych ludzi i myślę, że nie będziemy mówić o pozostałych charakterach, z racji tego, że są naprawdę świetne i można je fajnie odkrywać.
Nie. Nie będziemy.
Tytuł ma dwanaście tomów, jeśli mnie pamięć nie myli, więc yy, szybko to zejdzie, a myślę, że warto się w to zaopatrzyć z racji tego, że yy, mamy tutaj ze swoistą parodię dramy. Zazwyczaj ta drama powinna być obfitująca w emocje, w uczucia, w ból, cierpienie. Tutaj mamy wręcz nabijanie się z tych emocji, które do tej pory poznaliśmy w innych takich podobnych tytułach.
Mi się bardzo podoba tu humor, bardzo podoba mi się kreska.
Tak, wszystko jest, wszystko jest fajnie zrobione.
Chciałbym jeszcze powiedzieć dwie, dwa ciepłe słowa o tłumaczu. Dostosował język do rzeczywistości. To nie jest taki język, jak czasami mamy w mangach, że ktoś się sili, posłuchajcie, żeby ten język był fajny, młodzieżowy, cool, no nie? Tylko tutaj on jest rzeczywiście taki, jaki mam wrażenie...
Naturalne, tak jak ludzie, jak gimnazjaliści gadają. I to jest fajne, że nie, nie tak jak gadają w Japonii, ale na całym świecie zauważyłem.
Chciałem powiedzieć, że koleś nazywa się Paulina, także Paulina naprawdę dobra, dobra robota, Paulina.
Koleś nazywa się Paulina, dobra robota.
I, i, i...
Paulina piwo! Ci postawię razem mecz obejrzymy.
Razem, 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 ale...
To, y, tak, tak, mecz będzie, będzie męsko.
Posłuchaj, ja chciałem zauważyć, że to jest kobieta, ponieważ napisała tutaj: ja nigdy nie czułam instynktu macierzyńskiego wobec moich bohaterów.
Baba, to jest baba. No zobaczcie, nawet ona jest psychiczna.
Tu, tutaj nie ma psychicznych, normalnych ludzi.
Są dla mnie jak zupełnie obcy ludzie. A tak bardzo chciałabym się z nimi zaprzyjaźnić. No czyli rzeczywiście widać, że yy, artystka ma ze sobą poważny problem, czyli rysuje, jest to forma terapii dla niej, aby już zupełnie nie sfiksować, a rysuje bohaterów, z którymi się nie może utożsamiać i nie może ich polubić.
Wszyscy są psychiczni tutaj. Exactly. Kreska, okładka, fabuła, story, bohaterowie, yy, wątek psychologiczny. Dla mnie dziewięć na dziesięć, sorry.
Yy, kreska, bohaterowie, story, no posłuchajcie, no okładka, która jest, jak widzicie, naprawdę prześliczna. Yy, dla mnie, yy, dla mnie, yy, dla mnie osiem na dziesięć, bo bardzo lubię romanse.
Nie, okładka jest... Yy.
<laughs> No widzisz, niektórzy ko...
Lubię romanse. To już wiem, dlaczego do tej wegańskiej restauracji on mnie zabiera ze sobą.
W tej chwili chciałem powiedzieć, że żegnamy, ale znowu wszedł mi w słowo, dlatego tak po prostu uwielbiam.
Naprawdę. W ogóle co u was słychać? Porozmawiajmy o życiu.
Tak, tak.
Wszystko okej, tak? Nikt was prętem nie bije? To fajnie, bo Łukasz mnie bije. Ale nie chcę o tym rozmawiać.
On, on... Teraz... Przemek, Przemek teraz uważa, że każdy go bije prętem. Dobra, posłuchajcie, żegnamy się z wami.
Bo to prawda. Trzymajcie się.
Yy, bardzo, bardzo ciepło.
Do kolejnego...
Do następnego. Będziemy dla was recenzować jakąś kolejną świetną albo nie yy, mangę, a póki co bestia yy, z ławki obok na tak.
Od razu BziCool mówi tak.
Bierzcie, a teraz się z wami żegnamy. Trzymajcie się cieplutko.
Yo. Ej, gdzie ty idziesz?
Yy, odstawić to na miejsce.
Aha, no dobrze. Pożegnaj się normalnie.
Cześć!
Cześć.